Dobrze, trenerze, no to oczywiście w imieniu kolegów, którzy zawsze zadają to pytanie, nie mogę inaczej i poprosimy o stan kadry na mecz.
On behalf of my colleagues who always ask this question, as usual, we would like to ask you about the situation in the squad before the game.
Mm. Um, okay. The situation is uh, still good in, in the squad. We, we uh, still have Marcel and Lis that is out of training.
Okej, sytuacja w drużynie jest dobra. Poza treningami wciąż jest Marcel i Lisowski.
Uh, however, we, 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 we are just ending a national team break that ends yesterday evening. So um, it's mm, mostly of the players will come back in this afternoon, but we still have Linus that will not uh, reach the training today. He will come tomorrow. So uh, let's say from, from this perspective, everything is not perfect.
Ale kończy się przerwa reprezentacyjna, właściwie skończyła się wczoraj wieczorem, więc e, zawodnicy będą wracali dzisiaj po południu, z wyjątkiem Linusa, który nie będzie uczestniczył w treningu, więc z tego punktu widzenia sytuacja nie jest idealna.
Trenerze, dobrze, o rywalu dwa słowa poprosimy. Wiem, że zawsze trener powtarza, że skupia się na swojej drużynie, ale jednak byśmy chcieli wiedzieć coś o Piaście według trenera.
You focus on your, your team. We would like to find out something about your opinion about Piast.
Yes, here you will have. Uh, my opinion about Piast is um, that they are a very well organized team.
Moja opinia na temat Piasta jest taka, że oni są bardzo dobrze zorganizowaną drużyną.
Uh, they are more aggressive uh, as a team that I have noticed before.
Oni są bardziej agresywni jako drużyna niż mm, obserwowałem to wcześniej.
Uh, a lot of speed on the, on the sides.
Mają bardzo dobrą prędkość na skrzydłach.
Um, national team player uh, as number six. So uh, from, from, from that perspective, it's a both well-organized team and high quality team uh, in individual.
Mają reprezentanta Polski z numerem szóstym, więc są bardzo dobrze zorganizowaną drużyną i również mają dobrą indywidualną jakość.
My opinion is also that it's a team that um, it's very hard to beat. You can see this on the streak of, of draw games.
Moja opinia jest również taka, że są drużyną, którą bardzo ciężko pokonać i widzimy to w tej serii zremisowanych meczów.
So, and, and it's a team that have deserved more points than they have right now.
I to jest drużyna, która zasługuje na więcej punktów niż w tej chwili ma.
Dobrze, trenerze, trener wspomniał o tej przerwie reprezentacyjnej.
National team
Trener jest z niej zadowolony, bo z jednej strony przerwa reprezentacyjna to jest czas, żeby spokojnie sobie poćwiczyć, a z drugiej strony szło dobrze, była fajna seria, fajnie byłoby to podtrzymać, być w tym ciągu meczowym wtedy, kiedy dobrze szło.
that national team break. On the one hand, it is some time to uh, get some rest, but we had a, a good streak, we had a winning streak.
No to jak rozpatrywać po czasie tą przerwę?
So how, how do you see, what is your opinion about this national Team break.
Mm. Uh, it's something that we can't control when it comes. Uh, last time uh, it comes in September, we lost a lot of games and we could train a little bit. Uh, and this time we come from a winning streak. I would prefer, if I could wish, to keep on playing.
To jest coś, nad czym nie mamy kontroli. Podczas poprzedniej przerwy reprezentacyjnej, to było we wrześniu, mieliśmy tę serię przegranych meczów. W tej chwili, gdybym miał nad tym kontrolę, gdybym mógł sobie życzyć, to wolałbym kontynuować grę.
But I'm quite optimistic guy, so I, I, I hope uh, this uh, has helped us being even better when we go again against Piast in Gliwice.
Ale jestem optymistą i uważam, że to pomoże nam w jeszcze lepszej grze w meczu z Piastem.
We, we had some stuff in, in Gliwice when we was against Ruch. We, we let them stay there to, to this time, so it's okay. No, it doesn't matter.
Były te wydarzenia z, w meczu z, w Gliwicach z Ruchem.
Okej, poproszę.
We go back to the same dressing room, that's why I mean. Huh?
Mhm. Trenerze, takie pytanie ze szkoły podstawowej. Kto jest najlepszym piłkarzem Pogoni? Kto jest najlepszym piłkarzem w pana drużynie?
School type question. Who is the best player in Pogoń?
You know, my daughter asked me this question today. She's eleven years old. It's true.
Moja córka zadała mi to pytanie, ona ma jedenaście lat, naprawdę.
And, and I answered her, you know, it's very hard to answer this question. Yeah, but is it not Grosicki? Yeah, of course, he's, he's great in, in, in what he do, but, but then we <laughs> have some other players that is great in what they do. So it, for me, it's, it's impossible to put one player ahead of someone else when we look like we do now.
I oczywiście powiedziałem jej, że bardzo trudno jest odpowiedzieć na to pytanie. Oczywiście mamy Grosickiego, który jest świetny w tym, co robi, ale mamy również innych zawodników, którzy są doskonali w tym, co robią, więc bardzo ciężko jest postawić jednego zawodnika przed pozostałymi.
So, so um, how should I say? Uh, I, I can't answer it in a good way. I'm sorry, uh, but, but it, it, it's a quite interesting question.
Przepraszam, ale nie jestem w stanie odpowiedzieć w dobry sposób na to pytanie, ale to jest całkiem interesujące pytanie.
Ja w ogóle powiem szczerze, nie spodziewałem się, że trener nawet będzie próbował odpowiadać i poda jakiekolwiek nazwisko, także cieszę się z tego, co trener powiedział.
To be honest, I didn't even expect you to try to answer this question, that you would give us any name, so I'm happy with your answer.
<laughs> Good.
A to pytanie, tak powiem szczerze, zadałem trochę pod innym kątem, bo były te wyceny na portalu Transfermarkt i tam wyszło, że najwyżej wyceniani pod tym względem takim tej sumy wartości piłkarza byli Linus Wahlqvist i Efthymis Koulouris.
Ask this question the Transfermarkt ratings, they rate
No i chciałem tak zapytać, Czy oni są takimi na przykład piłkarzami, od których jeżeli trener tak patrzy globalnie gdzieś wstecz na te wszystkie poprzednie spotkania, to na przykład to są piłkarze, którzy gdzieś tam są od razu w tym trzonie drużyny, który, którą tre, który trener ustala na, na meczy.
Linus Wahlqvist The team scores highest. Are they the players, if you look back at games, think they are in this core team put for games?
I tak można powiedzieć, trochę inne pytanie, od kogo trener rozpoczyna ustalanie składu, składu na mecz?
And a slightly different question. Who are the players that you start when you make the, the decision about the starting eleven?
Mm. If you asked me one month ago, I would say some different names, but now I can say that it's very hard to, to sit as a coach for Pogoń and say that we, we, we need to change on, on uh, central midfield, for example.
Gdyby to pytanie padło na przykład miesiąc temu, to bym podał inne nazwiska, ale w tej chwili jako trener Pogoni bardzo ciężko jest mi powiedzieć, że na przykład mamy dokonać jakiejś zmiany w, na środku pomocy.
We have three players inside that, that is working extremely good, I must say. They, they, they look like they have played ten years together, but they have played uh, three weeks together.
Mamy trzech zawodników, którzy robią świetną robotę i grają, jakby grali ze sobą od dziesięciu lat, a grają, grają ze sobą przez trzy tygodnie.
Uh, but uh, again, it's very hard to say, but how, how I can say is that we, we often change offensive players during games because this is the most easiest thing to, to get something on. Uh,
Bardzo często w trakcie meczu zmienialiśmy ofensywnych zawodników, ponieważ jest to łatwy sposób, aby coś uzyskać.
but during the first two months I need to change central defender every game. So it, it's, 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 it's tricky to answer, uh, but uh, at the moment I'm very satisfied with, with, uh, with how we look like.
A podczas pierwszych dwóch miesięcy musiałem często w trakcie meczu zmieniać środkowych obrońców, więc e, ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, ale jestem bardzo zadowolony z tego, jak w tej chwili wyglądamy.
Dziękuję.
Panie trenerze, to dopytam, kiedy można liczyć na powrót do treningów, no jak rozumiem też do spotkań ligowych Marcela i Wojtka Lisowskiego?
Marcel Wędrychowski and Wojtek Lisowski to come back to training and to playing games.
I, I want to answer you clear for once, because I have been very like doing like this with this question I got here, but let's say like this, I hope both Marcel and Liz is uh, back after next national team break fully in, in the team.
Chciałbym odpowiedzieć jasno na to pytanie, ponieważ troszeczkę unikałem odpowiedzi na to poprzednie, ale mogę powiedzieć tak, że mam nadzieję, że Marcel i Wojtek wrócą do drużyny po następnej przerwie reprezentacyjnej.
I will also add, I don't know this hundred percent, but it, it seems that both is going in the right direction, and it seems that in this time I think they ca-, we can count on them at least in training.
Nie jestem tego w stu procentach pewny, ale oni obaj zmierzają w dobrym kierunku i myślę, że w tym, w tym właśnie czasie, o którym mówiłem, możemy liczyć na to, że wrócą przynajmniej do treningów.
Dzięki, proszę Kuba.
Panie trenerze, dwa tygodnie temu graliśmy już na stadionie w Gliwicach. W jakiś sposób to nas może,
At the stadium.
może nam pomóc przed piątkowym meczem?
Can it help us somewhat before the game on Friday?
I don't know. Uh, uh, what, what I know is that, that, uh, it was great atmosphere in, in, uh, the game against Ruch.
Nie wiem. Wiem, to co wiem, to to, że była świetna atmosfera w meczu z Ruchem.
Uh, we know the dressing room, we know the, the pitch.
Znamy szatnię, znamy murawę,
But I, I, I think, I think differently. I think what, what will help us
ale myślę w inny sposób, myślę o tym, co może nam pomóc.
is that we are more aware now about the mechanism that makes us do great performance.
Myślę, że w tej chwili jesteśmy bardziej świadomi tego mechanizmu, który powoduje, że świetnie gramy.
We are also aware about the mechanism that makes us do poor performance.
I mamy również świadomość tego mechanizmu, który powoduje, że gramy słabo.
And we need to show that we are able to perform on the highest level week after week now.
I musimy zrobić wszystko, żeby być w stanie grać na najwyższym poziomie teraz tydzień po tygodniu.
So, so I think this kind of things is more important about where we play and against who we play. We know more about us now.
I myślę, że to są rzeczy, które są ważniejsze od tego, gdzie będziemy grać i z kim będziemy grać. Wiemy w tej chwili więcej o samych sobie.
We know more about how we need to do to be on our highest level.
Wiemy o tym, co musimy robić i jak musimy robić, żeby być na naszym najwyższym poziomie.
And we cannot accept to play on, on a lower level, uh, than, than our quality and competence in the team.
I nie możemy zaakceptować gry na niższym poziomie niż nasz, nasz poziom jakości i kompetencji w drużynie.
So different answer on your question, but probably a good answer.
Więc jest to nieco inna odpowiedź na to pytanie, ale mam nadzieję, że dobra.
Świetna.
Great.
Panie trenerze, no tak się zbiegło, że okres przerwy reprezentacyjnej jest czasem, żeby można było też poćwiczyć albo poćwiczyć nad kondycją, nad stroną, stroną fizyczną, albo doleczyć pewne urazy.
Team break training on or to heal some injuries.
Czy może pan zapewnić, że na te dwa najbliższe etapy ligowe, czyli do końca tego roku, tej siły Pogoni wystarczy?
Two stages of this uh, have enough
Jest pan o tym przekonany, że pod względem fizyczności, takiej boiskowej fizyczności wszystko będzie, jest, będzie w porządku?
thing is and will be okay with the physical Side of the players in the team.
You mean injury or uh, fit or something else?
Jeśli chodzi o kontuzję, czy o, czy o formę fizyczną?
Formę fizyczną bardziej, no bo te kontuzje są oczywiście sprawą jasną.
Of course injuries are clear.
Yeah, injuries I can't uh, I can't predict, but but uh, from the physical situation, I think we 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 have in the past done our on the highest level comparing to a team about uh, the numbers from from fitness perspective.
I oczywiście jeśli chodzi o kontuzję, nie jestem w stanie tego przewidzieć. Jeśli chodzi o formę fizyczną, to robiliśmy wszystko, żeby poprawić nasze wyniki formy fizycznej.
And uh, as usual, we work very hard in these national team breaks to make sure that we, we raise the level more and more and more
I oczywiście podczas przerwy reprezentacyjnej również robiliśmy wszystko, aby ten poziom coraz bardziej podnosić.
and push the players.
I żeby wywierać presję, popychać zawodników naprzód.
So um, I wouldn't say that it, it uh, that we have in the past have problem with our physical. We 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 had some some other issues that that probably sh shown when you look at the team with physical problems, but we have not have. But we are strong now, and we will keep on being strong. This is my message.
Nie powiedziałbym, że w przeszłości mieliśmy problemy z kondycją fizyczną zawodników. Mieliśmy inne problemy, które mogły wyglądać tak, jakby były problemy z kondycją. Natomiast moje przesłanie jest takie, że jesteśmy w tej chwili bardzo mocni.
Kuba? Panie trenerze, czy zespół Piasta y, należy do zespołów, z którymi lubi pan grać, czy jednak no jest to trudny zespół, z którym no są pewne kłopoty w przygotowaniach?
You think that Piast that you like to play against, or is it a team that it that causes some difficulties in preparation for the game?
Mm. We like to play games, so we like to play whoever who is our opponent. But I would say that Piast is a, is a, like I said, a very well organized team. But but we need to be prepared both for for the, how they defend and how they attack. So uh, with Piast, it, it gives us consequences in the way they play that we need to take care of before the game very more than, than, than we maybe did the previous game.
My lubimy grać mecze, niezależnie od tego, z kim gramy, ale tak jak powiedziałem wcześniej, Piast jest bardzo dobrze zorganizowaną drużyną i, i musimy wziąć pod uwagę to, jak musimy być przygotowani na to, jak oni atakują, na to, jak się bronią i to będzie miało pewne konsekwencje, jeśli chodzi o nasze przygotowania do tego meczu.
So just to be clear, the, the way Piast uh, appears on the pitch gives us consequences, both in offense and defense, that we need to fix uh, very strongly before this game. So uh, the answer is uh, short yes in uh, your, on your question.
Więc przesłanie, żeby było jasne, sposób, w jaki Piast wygląda na boisku, powoduje pewne, pewne konsekwencje i pewne rzeczy, które musimy naprawić zarówno w ataku, jak i w obronie. Więc taka jest właśnie odpowiedź na to pytanie.
Byłoby dużą niespodzianką, gdyby dokonał pan zmian w wyjściowym składzie po serii spotkań, gdy tych roszad nie było, ale czy zastanawia się pan nad takimi roszadami?
Surprise if you change the starting eleven the previous game.
Może jedną, może dwoma?
Some changes to the starting eleven, maybe one or two.
Uh, to be clear, I need to be ready to um, consider to change in the starting eleven. We have, uh, as I said, some players that arrives uh, tomorrow from, from national team. It's not the perfect way to, to um, uh, prepare for, for a game against Piast. So,
Żeby było jasne, muszę być gotowy do tego, aby wprowadzić pewne zmiany w wyjściowej jedenastce. Niektórzy zawodnicy wracają po przerwie reprezentacyjnej jutro i to nie jest idealna sytuacja, jeśli chodzi o przygotowanie do meczu z Piastem.
so uh, the answer is that, that um, I'm thinking more now uh, than before against Ruch uh, about the starting eleven.
I odpowiedź jest taka, że w tej chwili bardziej myślę na temat, na temat wyjściowej jedenastki, bardziej niż w przypadku meczu z Ruchem.